Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu Syn Marnotrawny, gdzie po raz pierwszy spotykamy się z T32. Moi drodzy, moja, nie wiem tak naprawdę, która to była dokładnie bitwa, ale z T32 mam bardzo fajne wspomnienia. Może przy jakimś dłuższym filmiku skupię się więcej na tym, żeby ten czołg opisać i coś powiedzieć o samej linii, ale tutaj mapa Pilzno. Od razu to, co rzuca się w oczy bardzo, to dwaj niesamowici gracze. U nas w E75, u nich w obiekcie 430 na 2. U nas 11 tysięcy bitew, 277 WN-a, u nich 10 tysięcy bitew i 91 WN-a. Powiecie, dlaczego zwracasz uwagę od razu na statystyki? Dlatego, że prawie zawsze wiążą się one z tym, że taki gracz będzie w jakiś sposób bohaterem tej bitwy i jak zobaczycie w tej powtórce, obaj ci gracze będzie można zobaczyć na żywo, z czym się wiąże taka WN-ka i czy na pewno wszystko jest ok z nimi, czy to nie są aby boty albo zachowania typowo boterskie, ale to sami ocenicie, sami będziecie mieli okazję spojrzeć. Mapka Pilzno może nie pozwala mi na idealną grę, na jaką T32, raczej jaką chciałbym mieć T32, czyli granie na wieżę, ale też wbrew pozorom na tej mapie uda się wykręcić bardzo fajny wynik. To był wtedy chyba mój najwyższy wynik, oczywiście oprócz tej mega super bitwy, która będzie za jakiś tam czas. Ale to jest akurat swoją drogą. Pierwszy na talerzu mam Centuriona praktycznie wystawiony idealnie frontem, nie patrzył na mnie, więc spokojnie go można sobie było obić. Próba strzału w gąskę jest nieudana, odbija się ode mnie M103, więc ja mu odpłacam strzałem w dolną płytę. Ładny tutaj fokus z T34, dwaj przeciwnicy na naszą dwójkę, ale my na razie wygrywamy. Próba strzału znowu w gąskę niestety nieudana, ponieważ się przeciwnik odsunął, więc nie ryzykowałem strzału za zero. Tak po prostu, żeby tylko trafić go w dolną płytę. Zobaczcie, jak przeciwnicy dwie dziewiątki boją się dwóch ósemek. Porobieni są już strasznie. Tu jeszcze dołączył do nas IS-6, więc mamy wsparcie ogniowe, tylko żeby on jeszcze trafił, przebił, to było w ogóle super. Postanawiam, że teraz już tak naprawdę, jako że oni są bardziej pochowani, nie ma co się z nimi męczyć. Może wesprę inną flankę, T32 gdzieś tam w tych hangarach się obija, więc może w niego, T29 się chowa, także w niego niestety strzał się nie uda, ponieważ zdąży uciec, a z tym graczem też będzie historia dłuższa się wiązać, ponieważ no, będziemy, cóż, próbować go porobić, ale to za chwilkę. Na razie wyjazd lekko przyspieszę, bo to jednak T32 do bardzo szybkich pojazdów nie należy.
Tutaj będzie naprawdę fajny strzał, zobaczcie na to, pocelowanie w plecy T32 i ding od dupy. To jest zawsze, ding od dupy to zawsze jest coś, co lubię, na co patrzeć. Jest tyle możliwości penetracji tego czołgu, a trafiłem gdzieś tam chyba na łączenia płyt kadłuba i odbiłem się, także po prostu magia wota. Przez co też nie zdobyłem jeszcze więcej punktów uszkodzeń, ale za to udało się pomóc naszemu Jagdtigerowi. T34 również przechodzą odsieczą. Tam zobaczcie, te czołgi, które my tam lekko porobiliśmy, wciąż żyją, mimo że no, HP-ków dużo nie mieli, ale wycofali się taktycznie i nasz IS-6 postanowił tam ich porobić, przez co sam zginął, ponieważ wyjechał bez sensu na, zdaje się, 3 maszyny. Teraz wyjazd na tego T29 z pomocą Jagdtigera powinno się go spokojnie udać zrobić, ale nie okazuje się, że niestety on też ma tutaj chłopaków do pomocy. Pierwsza próba strzału nieudana, ześlizga się pestka po górnej płycie. Teraz Jagdtiger mnie lekko blokuje, przez co dostaje detrak. Zanim się naprawiłem, dostaję jeszcze postrzał od IS-a 6, także fokus też niezły od przeciwnika, ale za to ja się odpłacam pod pałką na IS-ie 6. Ale stoję na traku po raz drugi i po raz trzeci. Właśnie tylko przez jeden detrak praktycznie, zobaczcie, straciłem większą część HP-ków, ponieważ detrak poprawiony detrakiem, poprawiony detrakiem. Więc zrobiło się naprawdę bardzo niefajnie i Jagdtiger nasz ginie, M100, ten T29 próbuje gdzieś tam się ukrywać w tych zakamarkach. Na szczęście teraz z pomocą przyjeżdża nam T34, jest 6 do 8, ja mam na liczniku 2394 punkty uszkodzeń. 6 do 9, 6 do 10 i nam praktycznie padają wszyscy sojusznicy i nasz E75, zobaczcie, mimo że to jest top tier, walczy ciągle w ostatniej linii. Ja teraz w pojedynku z Centurionem, na szczęście T34 kończy M103. Ten strzał jak wszedł, nie wiem, naprawdę tam dobrze wylosowało trafienie po włazie. Centurion się na szczęście tylko nie przebija, ale mnie detrakuje i zobaczcie, wyjeżdża ten bot. Jest właśnie ten gracz, o którym mówiłem. Daje się zrobić na klasyczny manewr na gąskę i gość, który ma full HP i na pewno ma naprawkę, stoi na traku jak po prostu najgorszy bot. Kolejna poprawka traku, gościu próbuje mnie przebijać po boku kadłuba i zobaczcie teraz po prostu, co się dzieje. Gość, który ma 10 tysięcy bitew, grając obiektem z 430, jeszcze go podpalam, bo gość nie ma gaśnicy, więc porobiony praktycznie w kilku strzałach top tierowy czołg 9 tieru. Teraz znowu ten pojedynek z T54 mod 1. Niestety jestem na ogryzku, na szczęście on się odbija. Ja go tam raz przebijam, teraz jeszcze jakoś tam próba przestrzału po górnej płycie, niestety odbicie, za mało penetracji, przełączenie na złoto, żeby już tego odbicia nie było. Wyjeżdża mi z pomocą T34, który na szczęście go kończy. I jeszcze zobaczcie, na plecy przyjeżdża mi IS. Kolejna sytuacja bardzo niefajna, strzał, na szczęście gościu też się odbija, <laughs> nie wiem jak to mu się udało, ale się dingnął.
I ja próbuję teraz wyjechać na gościa, niestety jestem kończony przez innego lightweighta, który niestety ale wyjechał nam od pleców. 4926 punktów uszkodzeń, tak jak mówiłem, cały nasz obiekt 403, ich 430 obiekt porobiony przeze mnie w kilku strzałach i zostaje teraz nasza E7 piątka, która zobaczcie, co robi gracz, inny gracz topowego tieru, nawet SUS 100 M1 pisze, że tutaj jest now the bot. Gość w pojedynku z SP1C cofa się, ponieważ boi się czołgu siódmego tieru. 11 tysięcy bitew i E7 piątka w takiej bitwie biją go od pleców, od boku, on sobie z tego nic nie robi. Wyjeżdża na SP1C, bezpośredni pojedynek. Zobaczcie teraz, co się dzieje. Z takiej odległości nie trafia, bardzo daleki przestrzał. Teraz SP1C zaczyna z nim tańczyć. Pokażę Wam tę sytuację jako właśnie przestrogę i pokazanie, jak to wygląda z takimi graczami. SP1C go objeżdża, przód, tył, zobaczcie, ile jeszcze gościu dalej się obracał. Kolejny strzał, uszkodzony magazyn amunicyjny, kolejny strzał w ziemię i SP1C sobie go spokojnie robi. Kolejny strzał od boku i dobicie. Także w tej bitwie dwa dziewiąte tiery po prostu pokazały, jak nie grać w czołgi. Przechodzimy do podsumowania. Pokazuję Wam, moi drodzy, tę bitwę. Wiem, że była porażka i porażek najczęściej na kanale u mnie nie ma, ale jest to seria Syn Marnotrawny, gdzie pokazuję dowolne swoje bitwy. Jeśli tylko nie są bardzo złe, to pokazuję je bez względu na wynik. Tutaj akurat wydaje mi się, była to moja pierwsza MK. Wpadła w takich warunkach, że naprawdę bardzo przyjemna bitwa, bardzo fajna, dużo uszkodzeń, prawie 5000, jak tam widzieliście, zabrakło dosłownie jednego dobrego strzału, żeby piątkę przekroczyć. Wpadła MK i duży kaliber. I to w sumie tyle z medali. 4926 punktów uszkodzeń zrobionych dało mi 1371 expa. Zwróćcie też uwagę na podsumowanie tej bitwy. Nasz dziewiąty tier Skoda, inna dziewiątka magazynkowa, dwa strzały, 0 punktów uszkodzeń. Jeszcze też fajną bitwę, kto tu zagrał? T34 naprawdę bardzo ładnie pograł, 2774 i 5 fragów, E75 zagrało, zobaczcie, 9 strzałów oddanych, 2 trafienia, za łącznie prawie 1000 uszkodzeń, ale grając całą bitwę w ostatniej linii raczej nie miał problemów z tym, żeby w coś tam trafić na przejeździe. Szkoda tylko, że pod koniec bitwy nie zrobił absolutnie nic. U nich, tak jak mówiłem, Wotan 33, WNK poniżej 100, także dla mnie ewidentny bot. 0 punktów uszkodzeń, co można było widać, jak taki coś gra na randomie. U nich najlepszą bitwę zrobił T54 Lightweight, 3,5 tysiąca, to był nawet nie był Pluton Lightweightów, ale oni tutaj całkiem fajnie pograli. Nie, przepraszam, to był First Prototype, o, to mi się pomyliło, czyli tutaj T54 Mod 1, a tutaj T54 Lightweight, także widać, że naprawdę ładnie temu lecikowi poszło. M103 wbrew pozorom też ładnie, 2700 i T29, bardzo ładna bitwa, 2429 i zobaczcie, chyba też MK mu wpadła, bo naprawdę tego expa dostał bardzo dużo, głównie dlatego, że bił dwa tiery wyżej, bo on tego Jagdtigera mocno porobił i też nie ukrywajmy mnie. I Szpa Panzer Ru, także bitwa u nich należała do lightów w dużej mierze. Podsumowanie: 16 oddanych strzałów, 16 trafień i 12 penetracji, prawie 5000 uszkodzeń, 12 przyjętych strzałów, 5 penetracji, 7 odbić za potencjalne 1600 punktów uszkodzeń, 8 wrogów uszkodzonych, 2 zniszczeni, przejechane prawie 1,5 kilometra, 67 tysięcy zarobku, plus tam jeszcze bonus wynikający z bohaterskiego oporu dały mi na czysto prawie 41 tysięcy. No i tak jak mówiłem, 884 expa bazowego bez premki, plus prawie 500 bohaterskiego oporu dało mi 1371 punktów doświadczenia. Łącznie z premką jest to odpowiednio 1326 i 730, co łącznie dało 2057 i pozwoliło na uzyskanie pierwszej odznaki mistrzowskiej asa pancernego, niestety na porażce. Wydaje mi się, że to z tych powtórek, które mam dla Was przygotowane, była to chyba ostatnia moja porażka. Niedługo będą inne bitwy na T32 i też jakieś tam może przeplatane innymi bitwami, niekoniecznie tylko w linii amerykańskiej. Także w tej powtórce to tyle. Mam nadzieję, że Wam się podobała moja pierwsza bitewka na kanale z T32. Jeśli tak, dajcie łapkę w górę i komentarz, a tymczasem bardzo Wam dziękuję za uwagę i do następnego. Cześć!